Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect.
Zaczynamy więc składanie, czyli wyjmujemy motocykl z kontenera i tu temat numer 1. Jak on się tam w tym kontenerze znalazł? Otóż wiecie czy też nie, marki jak Romet czy Zipp zamawiają swoje pojazdy w Chinach. I tu oczywiście na słowo chiński część z Was się pewnie krzywi, no ale spokojnie. Jest różnica między chińszczyzną a produkcją w Chinach, co od ponad 12 lat mojej pracy z tymi motocyklami staram się udowodnić. Tak więc każdy z tych pojazdów został złożony w 100% na taśmie montażowej w jednej z chińskich fabryk. Następnie trafia, uogólniając, na ścieżkę diagnostyczną, gdzie sprawdzane są praca silnika, wtrysk, układ hamulcowy czy zawieszenie. Jak jest ok, sprzęt trafia na stanowisko demontażu, gdzie w zależności od modelu rozbierany jest w pewnym stopniu, pozwalającym wepchnąć go do kontenera. Następnie do portu, 3 miesiące później witamy dostawę m.in. w gdańskim porcie, by finalnie trafił do serwisu na przegląd zerowy, taki jak ten tutaj. Mówię o tym z kilku względów. Taki sposób produkcji jest znany od dawna i stosowany przez wielu mniejszych lub większych producentów. Jeśli kojarzycie markę DU, zakładam, że tak, ich samochody też na początku działania w takiej mniej więcej formie do nas przyjeżdżały, a w FSO były tylko montowane. W markach motocyklowych, także tych premium, również znajdziemy wiele takich przykładów. Dobra, następny temat to często pojawiające się pytanie klientów. Skąd wiemy, że motocykl w ogóle odpali, skoro przychodzi do nas niesprawdzony w paczce? No to już wiecie, że jest sprawdzany. Wiemy, że zadziała, a finalne złożenie i przegląd zerowy to czysta formalność. Choć nadal ważna sprawa, gdyż jest taki model jak ADV 125. No dobra, ZXT to tak naprawdę pikuś przy tym, co mamy z Rometem ADV 125. Także tu jest dopiero masa zabawy w uzbrajanie. Ale wracamy do ZXT. Natomiast schemat składania jest zawsze podobny. Różni się tylko ilość akcesoriów czy elementów nadwozia. Im większa i bardziej wybajerowana maszyna, tym co logiczne więcej składania. Choć są wyjątki. I tu ukłony dla marki Bajaj, z którą, jak pewnie dobrze wiecie, Romet współpracuje, ściągając modele takie jak Dominar czy Pulsar. Ten ostatni doczeka się w tym roku nowej wersji, o czym wkrótce też będę mógł Wam opowiedzieć. Niemniej, wracając, Bajaj przychodzi praktycznie skompletowany. Pozostaje dokręcić lusterka, gmole. W dotychczasowym Pulsarze była też do przykręcenia kierownica.
W przypadku ZXT, jak widzicie, po rozkręceniu kontenera zabieram się za montaż, zaczynając od elementów ułatwiających mi zakładanie kolejnych rzeczy, czy po prostu manipulowanie motocyklem. W pierwszej kolejności bagażnik, by móc podnieść motocykl i założyć amortyzatory. Dalej stopka centralna, na której mogę zabrać się za odkręcanie przedniego zawieszenia od kontenera i finalnie zamontować koło. Motocykl na kołach to przenosimy się na podnośnik.
Like a broken soul in a wonderland without angels. That is how I feel when the mirror shows me a stranger. Yeah. And I know they're just fragments.
Tak będzie łatwiej zapiąć dźwignię hamulca, podnóżki kierowcy i pasażera, kierunkowskazy czy sprawdzić napięcie łańcucha. Montaż wszystkich elementów to czysta formalność. Kolejność jest nie bez znaczenia, bo na przykład ciężko będzie zapiąć sprężyny dźwigni hamulca, gdy za wcześnie założymy wydech. Więc znowu pewne doświadczenie będzie potrzebne. Przy montażu kolejnych elementów sprawdzam też te bardziej newralgiczne połączenia śrubowe. Te, które już były przykręcone w fabryce, no ale wiecie, tam też pracują ludzie, więc o pomyłkę nie trudno. Coś tam się zawsze może zdarzyć. A kiedy jak nie w tym momencie najlepiej będzie to wychwycić.
Yeah, I'm incomplete. Hey, 'cause I'm incomplete. I need you here tonight to cover up these empty sheets. 'Cause I'm incomplete. Yeah, I'm incomplete. The crack of dawn, I imagine you waiting by my doorstep. But it won't be long before I realize it's a picture in my head, in my head. And I know that just fragments of a world where your absence all I get to see. Yeah.
Końcówka montażu to wrzucenie akumulatora,
Take me back to the planet where you and I are still meant to be. Yeah. 'Cause I'm incomplete when you ain't by my side, when you Wake up next to me.
troszkę paliwa I odpalamy. Kilka razy trzeba podpompować pompę paliwa i zgodnie z przewidywaniem ZXT odpala praktycznie od strzała.
Sheets, 'cause I'm incomplete.
Weryfikacja działania świateł, skrzyni biegów, wszelkich czujników i maszyna gotowa. To tyle na dzień dzisiejszy. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do oglądnięcia poprzednich materiałów, jak również zapraszam na kolejne, pierwsze w Polsce testy nowości marki Romet, Bajaj i zipp, a także UM Motor. Także do następnego.